Dużo.
A lot.
Zdolny, utalentowany, zdatny.
Able.
O.
About.
Ponad, powyżej, nad.
Above.
Przez, w poprzek.
Across.
Działać, grać na scenie, robić.
Act.
Akcja, działanie, czynność.
Action.
Faktycznie, rzeczywiście.
Actually.
Dodawać, dokładać, doliczać.
Add.
Dodatek, doliczenie, dołączenie.
Addition.
Przymiotnik.
Adjective.
Przestraszony, obawiać się.
Afraid.
Afryka.
Africa.
Potem, później, za.
After.
Znowu, ponownie, jeszcze raz.
Again.
Przeciwko, wbrew.
Against.
Wiek.
Age.
Temu, wstecz.
Ago.
Zgodny, zgoda, uzgodniony.
Agreed.
Przed, na przodzie, na czele.
Ahead.
Powietrze, atmosfera.
Air.
Wszystko, wszyscy.
All.
Pozwolić komuś na coś, dopuszczać.
Allow.
Prawie, nieomal, blisko.
Almost.
Sam.
Alone.
Wzdłuż, przez, po.
Along.
Już. Też, ponadto, również.
Also.
Chociaż.
Although.
Zawsze.
Always.
Jestem.
Am.
Ameryka.
America.
Wśród, pośród, między.
Among.
Kwota, ilość, suma.
Amount.
I, A.
And.
Kąt, naroże, narożnik.
Angle.
Zły, gniewny.
Angry.
Zwierzę.
Animal.
Inny, dalszy.
Another.
Odpowiedź, odpowiadać.
Answer.
Dowolny, wszelki, jakikolwiek.
Any.
Dowolny, coś, cokolwiek, byle co.
Anything.
Zjawiać się, wystąpić, wychodzić na jaw.
Appear.
Jabłko.
Apple.
Są.
Are.
Teren, obszar, rejon.
Area.
Ramiona.
Arms.
Armia, wojsko.
Army.
Dookoła, około.
Around.
Organizować.
Arrange.
Przybył, przybyła.
Arrived.
Sztuka, rzemiosło.
Art.
Jako, jak.
As.
Zapytać, poprosić, zapraszać.
Ask.
Na, w, u.
At.
Atom, odrobina.
Atom.
Poza, z dala, nieobecny.
Away.
Dziecko, niemowlę.
Baby.
Z powrotem, plecy, tył.
Back.
Zły, niedobry.
Bad.
Piłka, kula.
Ball.
Zespół muzyczny.
Band.
Bank, brzeg rzeki.
Bank.
Podstawa, baza, grunt.
Base.
Nietoperz.
Bat.
Być, bądź.
Bee. Bear.
Niedźwiedź, dźwignąć, nosić. Rytm, uderzenie.
Beat.
Piękny, wspaniały, świetny.
Beautiful.
Został, została, stał się, stała się.
Became.
Ponieważ, dlatego, bo.
Because.
Zostać, stawać się.
Become.
Łóżko.
Bed.
Był, była.
Been.
Przed, zanim, wcześnie.
Before.
Zaczęty, zaczął się.
Began.
Zacząć, rozpocząć.
Begin.
Za, z tyłu, za siebie.
Behind.
Byt, istnienie.
Being.
Wierzyć, mieć zaufanie do kogoś lub czegoś.
Believe.
Dzwon.
Bell.
Należeć, dotyczyć.
Belong.
Poniżej, na dole.
Below.
Obok.
Beside.
Najlepszy, najlepiej.
Best.
Lepszy, lepiej.
Better.
Między, pośrodku.
Between.
Duży, ważny.
Big.
Rachunek, ustawa.
Bill.
Ptaki.
Birds.
Odrobina, odłamek.
Bit.
Czarny, ciemny.
Black.
Blok, zablokowanie, blokować.
Block.
Krew.
Blood.
Cios, wiać, zawiąć.
Blow.
Niebieski, błękit.
Blue.
Deska, tablica, komisja.
Board.
Łódź, okręt, statek.
Boat.
Ciało.
Body.
Kości.
Bones.
Książka, zarezerwować, zamawiać.
Book.
Znudzony, znudzona.
Bored.
Urodzony, urodzona, narodzony, narodzona.
Born.
Oba, obie, obaj.
Both.
Dno, dół.
Bottom.
Pudełko, skrzynia.
Box.
Chłopiec, chłopak.
Boy.
Gałęzie, oddziały.
Branches.
Chleb, pieczywo.
Bread.
Łamować, złamować, rozbić.
Break.
Jasny, inteligentny, błyskotliwy.
Bright.
Przynieść, przywieźć, nanieść.
Bring.
Brytyjski.
British.
Szeroki, barczysty.
Broad.
Złamany, rozbity.
Broken.
Brat.
Brother.
Przyniósł, przyniesiony.
Brought.
Brązowy, brąz.
Brown.
Przeglądać.
Browse.
Budować, tworzyć.
Build.
Budynek, budowla, gmach.
Building.
Zbudowany, wybudowany.
Built.
Palenie, płonący.
Burning.
Biznes, handel, firma.
Business.
Ale, jednak, oprócz.
But.
Kupić, nabyć, zakupić.
Buy.
Przez, u, przy.
By.
Dzwonić, nazywać.
Call.
Przyszedł, przyszła.
Came.
Móc.
Can.
Nie móc.
Cannot.
Kapitał, stolica.
Capital.
Kapitan.
Captain.
Samochód.
Car.
Troszczyć się, troska.
Care.
Dokładnie, uważnie, ostrożnie.
Carefully.
Nieść.
Carry.
Przypadek, sprawa.
Case.
Kot.
Cat.
Łapać.
Catch.
Kategoria.
Category.
Złapał, złapany, złapana.
Caught.
Powód, spowodować.
Cause.
Centrum, środek.
Center.
Centy. Wiek, stulecie.
Century.
Pewny, przekonany.
Certain.
Szansa.
Chance.
Zmiana, zmieniać.
Change.
Wykres.
Chart.
Sprawdzić, rachunek.
Check.
Szef.
Chief.
Dziecko.
Child.
Dzieci.
Children.
Wybierać.
Choose.
Kościół.
Church.
Koło.
Circle.
Miasto.
City.
Klasa, lekcja.
Class.
Czyste, czyścić.
Clean.
Oczywiste, czyste.
Clear.
Kliknięcie, kliknąć.
Click.
Wspiął się, wspięła się.
Climbed.
Blisko, zamknąć.
Close.
Ubranie, odzież.
Clothes.
Chmura.
Cloud.
Wybrzeże, brzeg.
Coast.
Zimny, zimno, chłód.
Cold.
Kolor, pokolorować.
Color.
Kolumna, filar.
Column.
Przyjść, przyjechać.
Come.
Wspólny, powszechny.
Common.
Spółka, towarzystwo.
Company.
Porównać, zestawić.
Compare.
Kompletny, zakończyć.
Complete.
Mieszanina, składać, kombinować.
Compound.
Warunki, otoczenie.
Conditions.
Rozważać, przemyśleć.
Consider.
Zawierać.
Contain.
Nadal, nieprzerwany.
Continued.
Kontrola, władza.
Control.
Ochłodzenie, ochładzać się, bombowy. Kopia, kopiować.
Copy.
Zboże, kukurydza.
Corn.
Róg, kąt.
Corner.
Poprawny, poprawiać.
Correct.
Koszt, cena, kosztować.
Cost.
Bawełna, bawełniany.
Cotton. Could.
Mógł, mogła, mógłby, mogłaby. Nie mógł, nie mogła, nie mógłby, nie mogłaby.
Couldn't.
Liczyć.
Count.
Kraj, ludowy.
Country.
Kierunek.
Course.
Ukryty, pokryty.
Covered.
Krowy.
Cows.
Tworzyć, kreować.
Create.
Płakał.
Cried.
Plony, zbiory, uprawy.
Crops.
Krzyż, skrzyżowanie, krzyżować.
Cross.
Tłum.
Crowd.
Daleko.
Far.
Gospodarstwo rolne.
Farm.
Rolnicy.
Farmers.
Szybki, szybko.
Fast.
Ojciec.
Father.
Strach.
Fear.
Czuć, poczuć.
Feel.
Uczucie.
Feeling.
Stopy.
Feet.
Spadł, spadła, upadł, upadła.
Fell.
Czuł, czuła.
Felt.
Niewiele, nieliczni.
Few.
Pole.
Field.
Walka, walczyć.
Fight.
Figura, kształt, sylwetka.
Figure.
Zapełniony, pełen.
Filled.
Wreszcie, w końcu.
Finally.
Znajdować, odnaleźć.
Find.
Fajnie, niezłe.
Fine.
Palce.
Fingers.
Gotowy, zakończony.
Finished.
Ogień, strzelać, wylać z pracy.
Fire.
Pierwszy, najpierw.
First.
Ryba, łowić.
Fish.
Pasować, nadawać się do czegoś, na coś, trafny.
Fit.
5, piątka.
5.
Mieszkanie, płaski, płasko.
Flat.
Lot.
Flight.
Podłoga, piętro.
Floor.
Przepływ, wlać się, wypłynąć.
Flow.
Kwiaty.
Flowers.
Latać, lecieć, mucha.
Fly.
Śledzić, być zwolennikiem, być następcą.
Follow.
Jedzenie.
Food.
Stopa.
Foot.
Dla, za.
For.
Siła, zmusić.
Force.
Las.
Forest.
Kształt, forma, kształtować.
Form.
Wprzód, przesłać dalej, naprzód.
Forward.
Zakładać, znaleziony, odkrył, odkryła.
Found.
4, czwórka.
4.
Frakcja, ułamek.
Fraction.
Francja.
France.
Bezpłatny, wolny, uwalniać.
Free.
Francuski, francuski język, Francuz.
French.
Świeży, wypoczęty.
Fresh.
Piątek.
Friday.
Przyjaciele.
Friends.
Od, s.
From. Current.
Prąd, aktualny, bieżący. Ciąć, cięcie, po.
Cut.
Taniec, tańczyć.
Dance.
Mrok, ciemny.
Dark.
Córka.
Daughter.
Dzień.
Day.
Martwy, nieboszczyk.
Dead.
Transakcja, umowa, radzić sobie.
Deal.
Śmierć.
Death.
Zdecydowany, postanowił.
Decided.
Głęboki.
Deep.
Opisać, przedstawiać.
Describe.
Pustynia, dezerterować.
Desert.
Projekt, projektować.
Design.
Deser.
Dessert.
Szczegóły.
Details.
Postanowić, zadecydować.
Determine.
Rozwinięty, rozbudowany.
Developed.
Słownik.
Dictionary.
Zrobił.
Did.
Nie zrobił.
Didn't.
Zmarły, zmarł.
Died.
Różnica.
Difference.
Inny.
Different.
Trudny, skomplikowany.
Difficult.
Bezpośredni, kierować.
Direct.
Kierunek, kierownictwo.
Direction.
Wynaleziony, odkryty.
Discovered.
Dystans, odległość.
Distance.
Podzielony.
Divided.
Podział, dział, dywizja.
Division.
Robić, czynić, zrobić.
Do.
Lekarz, doktor.
Doctor.
Robi.
Does.
Nie robi.
DOESN and number 39 T.
Pies.
Dog.
Dolary.
Dollars.
Zrobione, gotowe, stworzone.
Done.
Nie robić, nie czynić, nie zrobić.
Dot and number.
Drzwi, brama.
Door.
W dół.
Down.
Rysować.
Draw.
Rysunek.
Drawing.
Sukienka, strój, ubierać się.
Dress.
Pić, napój, drink.
Drink.
Prowadzić.
Drive.
Prowadzić. Upuścić, kapać, kropla.
Drop.
Suchy, suszyć.
Dry.
Podczas.
During.
Każdy.
Each.
Wczesny, wcześnie.
Early.
Uszy.
Ears.
Ziemia, ziemia.
Earth.
Wschód, na wschodzie.
East.
Łatwo, łatwy.
Easy.
Jeść.
Eat.
Krawędź.
Edge.
Efekt.
Effect.
Jajka.
Eggs.
8, ósma.
8.
Też, bądź, którykolwiek.
Either.
Elektryczne, elektryczny. Elementy.
Elements.
W przeciwnym razie, inaczej.
Else.
Koniec, kończyć.
End.
Energia, siła.
Energy.
Silnik.
Engine.
Anglia.
England.
Angielski, język angielski.
English.
Cieszyć się, lub.
Enjoy.
Dość, wystarczająco.
Enough.
Wszedł, weszła, wkroczył, wkroczyła.
Entered.
Cały, pełny.
Entire.
Równy.
Equal.
Specjalnie, zwłaszcza.
Especially.
Europa.
Europe.
Nawet, aż.
Even.
Wieczór.
Evening.
Kiedykolwiek.
Ever.
Każdy.
Every.
Każdy, wszyscy.
Everyone.
Wszystko.
Everything.
Dokładnie.
Exactly.
Przykład, wzór.
Example.
Z wyjątkiem, oprócz, poza.
Except.
Ekscytujący.
Exciting.
Ćwiczenie, gimnastykować się.
Exercise.
Spodziewać się.
Expect.
Doświadczenie, przeżycie, doświadczać.
Experience.
Eksperyment.
Experiment.
Tłumaczyć, wytłumaczyć.
Explain.
Pociąg ekspresowy, wyrazić. Oko.
Eye.
Twarz.
Face.
Fakt.
Fact.
Fabryki.
Factories.
Czynniki.
Factors.
Upadek, padać, spadać.
Fall.
Rodzina.
Family.
Sławny.
Famous.